Cześć kochani, tu Agnieszka. Jak co sezon od kilku lat zapraszam Was na film o trendach na wiosnę i lato 2024, które możecie kupić na zimowych wyprzedażach. I teraz tak, mam nadzieję, że ten film będzie się Wam podobał, mam nadzieję, że będzie dla Was przydatny, pomocny w Waszych decyzjach ewentualnych zakupowych właśnie teraz na wyprzedażach, bo wiadomo, że chętnie na pewno kupimy to, co jest jeszcze z kolekcji zimowej, co tam było upatrzone i tak dalej, i tak dalej, ale warto korzystając z tych wyprzedaży właśnie rzucić się w wir, że tak powiem, jeżeli już się rzucacie w wir zakupów, takich bardziej pod wiosnę. Dlatego dzisiaj właśnie pod kątem trendów na wiosnę i lato będę Wam mówiła, co możecie na tych wyprzedażach kupić. Dobra informacja na początek jest taka, że moda tak naprawdę bardzo się nie zmienia. Moda się uspokaja, moda zwalnia, więc będzie sporo opcji, które po prostu mogą być dla Was ciekawe. To jest raz. Dwa, teraz przy okazji wyprzedaży zimowych, jeżeli nie zwróciliście na to uwagi, to można też kupić rzeczy z kolekcji letnich i wiosennych z zeszłego roku, które wciąż będą modowo aktualne w tym roku 2024. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj będzie, o czym będę mówiła, to oczywiście zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeśli film będzie się Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, możecie subskrybować kanał i śledzić mnie na Instagramie. Formułka powiedziana, przechodzimy do rzeczy, słuchajcie. Pierwsza rzecz, na którą chcę Wam zwrócić uwagę, to jest kolorystyka i tutaj tak jakby wiadomo, że ten peach fuzz, ten brzoskwiniowy z nutą różu, to będzie kolor roku 2024 według Instytutu Pantone, ale na tym bym się może tak nie skupiała. Oczywiście, jeżeli coś takiego znajdziecie, to nie jest jako punkt, powiem od razu. Jeżeli coś takiego znajdziecie, to jak najbardziej. Ale kolorystyki właśnie na wiosnę i lato. Oprócz kolorów, bardzo mocną tendencją jest, oprócz takich intensywniejszych kolorów, jak właśnie kobalt czy ten brzoskwiniowy, jest stonowana kolorystyka. I znowu, można powiedzieć, że taka klasyka koloru, taki podstawowe kolory, podstawowa baza, czyli biele. Biele świetliste, biele przełamane. Czernie, po prostu czernie, beże w dalszym ciągu i uwaga, szarość i granat. Granat jako taki odpowiednik, powiedzmy, można powiedzieć, że jest to druga opcja dla osób, które źle wyglądają w czerni, a mają chłodny typ urody, to będzie granat. No i szarość. Szarość, jeżeli chodzi o szarość, to już w sezonie jesienno-zimowym, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, że tej szarości było dużo. Ona już weszła i w dalszym ciągu właśnie na wiosnę, lato będzie to jeden z kolorów sezonu. No i oczywiście biel i czerń. Jeżeli chodzi o czerń, jeżeli chodzi o biel, no to tutaj będą dominować total looki.
czy w postaci koszul, marynarek i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no typowo wiosenne, letnie elementy garderoby, o których zaraz Wam tutaj też troszeczkę powiem. Ale właśnie te kolory, taki monokolor, jeżeli chodzi o stylizację czarne, jeżeli chodzi o stylizację białe, białe sukienki. Już w tamtym roku, nie wiem tak naprawdę, ciężko powiedzieć, że to był jakiś hipertrend, ale pojawiało się dużo właśnie białych sukienek i ten trend na białe, letnie czy tam wiosenne sukienki w dalszym ciągu będzie w tym roku, więc totalnie podstawowe kolory. Jeżeli będziecie kupować rzeczy na odpowiednią porę roku oczywiście, no bo tutaj tak jakby, no może warto to powiedzieć, że warto zwracać uwagę właśnie na te rzeczy jeszcze z wiosny, z lata, czy jakieś lżejsze, nie? No nie mówię tutaj w tym kierunku, że na przykład kupcie sobie białe futro, bo ono Wam się nie przyda latem, nie? Także to myślę, że jest jasne. Bardzo proste, bazowe kolorystyki, także tego pełno jest, zawsze jest pełno, czy w koszulach, czy w marynarkach, właśnie jakieś beży, spodnie i tak dalej. No pełno tego będzie, także myślę, że spokojnie możecie uzupełnić już teraz garderobę na wiosnę, ponieważ formy tych ubrań nie będą się zmieniać, jeżeli chodzi o ten sezon wiosenno-letni, nie będą bardzo się zmieniać. Nie będzie tak, że coś, co było modne z zeszłej wiosny, czy takie bardziej klasyczne, na przykład koszula załóżmy, czy marynarka, czy jesieni, że to już zupełnie zmieni swój kształt i to będzie totalnie przedpotopowe. Nie, nie ma takiej sytuacji, więc spokojnie można uzupełniać garderobę właśnie na wiosnę, lato. Kolejna sprawa, słuchajcie, to jest koszulka polo. Polo w takim wydaniu, jakie widzicie tutaj na mnie właśnie, koszulki polo, swetry polo, swetry takie, wiecie, na początek wiosny jak najbardziej, ale ten fason wykończenia tutaj u góry, inspirowany właśnie koszulkami takimi polo do golfa, będzie bardzo w trendach, będzie najpowszechniejszy, czyli mamy tutaj trójkątny dekolt i kołnierzyk. Tak specjalnie założyłam, żebyście <laughs> widzieli, o jaką wersję polo chodzi. To będzie bardzo mocny trend i znowu te rzeczy pojawiają się co najmniej od 2 lat już w kolekcjach sieciówek, czy tam, no sieciówek powiedzmy, bo tak naprawdę mówimy o zakupach w sklepach, które są dla nas ogólnie dostępne. Te fasony są właśnie już od paru sezonów. To akurat jest koszulka polo, taka z Massimo Dutti, z tej właśnie wyprzedażowej kolekcji. Słuchajcie, to jest koszulka z wyprzedaży, która będzie idealna na lato. Ostatnio pokazywałam Wam w takim właśnie mierzymy z Massimo Dutti ją i parę jeszcze innych rzeczy. Także ten fason, koszulka polo w różnych wydaniach, czy właśnie bardziej ta z guziczkami, tutaj takie klasyczne polo, czy z trójkątnym dekoltem, głębszym, płytszym. Znowu warto inwestować w te kolorystyki, które są uniwersalne, które do innych rzeczy czy innych kolorów sezonów wiosenno-letniego, sezonu wiosenno-letniego czy sezonów wiosna-lato będą Wam pasować.
A teraz na chwilkę zejdziemy z ubrań i przejdziemy do punktu trzeciego i są to buty. I taki fason, który święcił triumfy w okresie jesienno-zimowym, mimo że to nie są buty totalnie, totalnie nie są buty na zimę, ale powiedzmy, że koniec lata, właśnie początek jesieni, kiedy jest jeszcze cieplej, no i wiosna, właśnie będzie wiosna. To są buty Mary Jane, czyli buty z paseczkiem z przodu, takie inspirowane Dorotką z Krainy Oz. Ona tam takie miała czerwone. Słuchajcie, to są niskie buty na niskim obcasiku bądź klocku, często z okrągłym noskiem i mamy pasek, ale nie w kostce, tylko taki zapinany, wiecie, w dolnej części stopy tutaj po prostu paseczek. I to są buty, które były bardzo mocnym trendem właśnie na jesień. Natomiast ja przyznam szczerze, że oczywiście widziałam te buty w sieciówkach i one są, ale nie widziałam ich chyba na nikim, słuchajcie. Chyba nie widziałam nawet jednej osoby, która by takie buty <laughs> nosiła, więc jest duża szansa, że to obuwie po prostu wylądowało na wyprzedażach i jako że ono będzie w dalszym ciągu właśnie mocnym trendem, to myślę, że może jednak się przekonać, spróbować. Ja mam tego typu buty, takie chyba z 5 lat mają, z Irregular Choice, to jest taka brytyjska marka, odjechane, wyglądają jak z włosia jakiegoś, mają perły i tak dalej. No jak ktoś nie zna marki Irregular Choice, no to ciężko sobie to wyobrazić, a nie mam teraz Wam jak pokazać. W każdym razie jest to bardzo ciekawy fason. One wyglądają fajnie do jeansów, do takich jeansów, które na przykład kończą nam się przed kostką, w kostkę, z prostą nogawką, szerszą nogawką, czy do rurek nawet, jeżeli lubicie rurki. Fajnie będą wyglądały do ołówkowych spódnic. Także to jest taki fason butów, który jest może nie taki, jakby to powiedzieć, nie taki idealnie bazowy i nie taki, że do wszystkiego, totalnie do wszystkiego, na przykład do skórzanej ramoneski, nie wiem, takiej większej, przeskalowanej, chociaż to też zawsze można, wiecie, znaleźć odpowiednią kurtkę, odpowiednie buty i zestawić. No w każdym razie są to buty ciekawe i jest to coś innego niż załóżmy balerinki, botki i tak dalej. I ten trend dalej będzie. Taką mocną tendencją, która totalnie opanowała wszystkie Instagramy i tak dalej, modowo w zeszłym roku, był styl old money. Jaki ja mam stosunek i co ja o tym trendzie myślę, już Wam mówiłam, kręciłam film na ten temat i widziałam, że później po mnie też sporo osób nakręciło właśnie takie bardziej krytyczne filmy odnośnie tego stylu, a właściwie idei, dlaczego kobiety chcą się ubierać w tym stylu. Natomiast ta estetyka old money w dalszym ciągu będzie popularna, może nie tyle dominująca, ale będzie bardzo mocna. I tutaj mamy nawiązania właśnie do takich bardziej eleganckich elementów garderoby. Dużo tego było teraz, na przykład w postaci swetrów takich zapinanych pod szyję, ze zdobionymi guzikami, czy marynarek i tak dalej. Właśnie takich prostych, klasycznych zestawień.
Ale w stylu tych, że tak powiem, bogatych rodzin z dziada, pradziada, załóżmy brytyjskich i tak dalej. No jeżeli oglądaliście serial na przykład Sukcesja, no to tam macie doskonałe przykłady właśnie tego stylu. Jest to styl taki może nie bardzo rozbudowany, w jakimś tam swoim założeniu klasyczny, ale właśnie taki nie, że tak powiem, rzucający metkami po oczach. No ale właśnie, to jest styl, który dla mnie jest trochę dyskusyjny, co nie zmienia faktu, że on w dalszym ciągu będzie trendem. No i właśnie, jak mówimy o takich tendencjach, to kolejna tendencja, którą tak naprawdę można rozdzielić i oddzielić od stylu old money, to jest taki minimalizm, ascetyzm praktycznie krojów. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Tutaj tak naprawdę ciężko wytłumaczyć, ale chodzi o to, że te kroje są bardzo proste. Bardzo proste, bez jakichś dodatkowych zdobień. Cały siluet, czyli taki kształt ubrania jest prosty, jest taki bardzo minimalistyczny, zarówno właśnie, czy w dodatkach też ten trend będzie widoczny. I sporo takich elementów garderoby ja widziałam na przykład w Zarze i tutaj możemy uderzać też w różne kolorystyki, ale właśnie najbardziej popularne będą te bazowe, o których mówiłam Wam na początku. I właśnie bardzo proste kroje, bardzo proste. I myślę, że tutaj najlepszym, który ja mam pod ręką przykładem na takie minimalistyczne fasony jest chyba jednak Massimo Dutti. I tutaj też możecie właśnie sporo takich rzeczy kupić, czy sukienek, właśnie też na przykład białych sukienek, o których już Wam wcześniej wspominałam. No sporo po prostu tego w Massimo Dutti jest, oczywiście znajdziecie tam różne rzeczy, ale to jest, myślę, taki najlepszy przykład. Ja mówię na podstawie Massimo Dutti, ale wiem, że COS też ma tego typu estetykę, taką właśnie prostą, tutaj całą robotę robi krój, który niby jest zwyczajny, ale coś w nim jest. Ja niestety COS-a nie mam w Krakowie, przynajmniej z tego co wiem, ale chyba nie ma w Krakowie i stamtąd Wam nie pokazuję rzeczy, ale może w którymś momencie też zamówię i coś pomierzymy. Także właśnie ten minimalizm zarówno kolorystyczny, jak i właśnie takie proste, ascetyczne fasony, to będzie bardzo mocny trend i takie rzeczy właśnie też możecie kupić teraz na wyprzedaży. A co jeżeli chodzi o spodnie, słuchajcie, co jeżeli chodzi o spodnie? Niewiele się zmienia. W dalszym ciągu dzwony, czy bootcuty, czy wide legi, te szersze fasony w dalszym ciągu będą popularne i zarówno w wydaniach jeansowych, czy materiałowych, właśnie materiałowe, szersze spodnie, to co było. Dokładnie to, co było w sezonie poprzednim, będzie również teraz. Natomiast z tego, co widzę, to już tak jakby nie ma mowy o takim intensywnym bytowaniu, <laughs> nazwijmy to tak z braku lepszego słowa, stylu cargo, więc na to chciałam Wam zwrócić uwagę, że właśnie będzie dużo spodni znowu szerokich w dalszym ciągu, czy dzwonów, czy bootcutów, to co już powiedziałam, w różnych wydaniach, ale to cargo jakoś tak jest mniej widoczne z tego, co mi się wydaje. Natomiast co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? No, że takie spodnie, no wszędzie możecie kupić. Tylko uwaga, tutaj chciałam Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz i to już jest tak naprawdę kwestia wygody, nie trendów. Jaki stan wolicie? Ponieważ kolejny punkt, wracają wysokie stany, ultra wysokie stany, wysokie stany, czyli to takie, wiecie, inspiracje latami 2000, bardzo niskie stany czy średnie stany. One oczywiście pewnie też się będą pojawiać, bo te inspiracje latami 2000 około gdzieś tam będą sobie śmigać, ale już bardziej uderzamy w lata 90. i te wysokie stany znowu będą najpopularniejsze. Co jest ciekawe, wydawało mi się, że wiecie, ja mam trochę lat, prawie 4 dychy na karku. I trochę epok modowych już przeżyłam i pamiętam, jak te niskie stany były modne. Pamiętam, jak one były modne właśnie około 2000 i ten trend, jakby ta sama stylistyka stanów w spodniach utrzymywała się przez długie lata. Przez długie lata były niskie stany, średnie stany, a potem weszły właśnie wyższe, przy rurkach chyba weszły, razem tak mniej więcej z rurkami. Nie, chociaż w sumie nie, bo rurki miałam pierwsze z niskim stanem. Anyway. I właśnie, te stany się długo utrzymywały, a tutaj tak naprawdę to, co mogliśmy obserwować przez ostatnie miesiące, to było takie pyk efemeryczne. Dla mnie dobrze, ja wolę wysoki stan. <laughs> Także jak coś, to właśnie mamy wysokie stany. A dlaczego to mówię? Dlatego to mówię, że no właśnie, żeby zwrócić Waszą uwagę, że jeżeli będziecie stawiać na jakieś spodnie, kupować jakieś spodnie, to ten wyższy stan będzie tym modniejszym. No bo mówimy tutaj o trendach. Ja zawsze się pojawiają komentarze, że ale mnie nie obchodzą trendy, ja noszę to, co lubię i jestem super, nie? No ja wiem, no to okej, moda nie jest po to, żeby ślepo za nią podążać, słuchajcie. Z każdego sezonu można wyciągnąć coś dla siebie. Ja w ten sposób na przykład działam. Nie biorę wszystkiego, wszystkich trendów i tak dalej. Oczywiście próbuję, mierzę z Wami i jak mi się coś spodoba, to inkorporuję sobie do siebie. Ale to nie znaczy, że mamy tak jakby ślepo podążać za modą. Jeżeli czujecie się najlepiej w niskim stanie, noście niski stan. Tutaj tak jakby, wiecie, ja nie zabraniam, ja tylko Wam pokazuję, mówię, co może być. Właśnie, i powiedziałam Wam tutaj o tych spodniach, że szersze, że butkaty i tak dalej, i tak dalej, ale jeszcze to są takie fasony z lat 90., powiedziałabym, do 2000 mniej więcej. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że z tego samego okresu zostaje z nami jedno okrycie wierzchnie, które też święci triumfy od, myślę, że 2 lat około, mianowicie bomberki, słuchajcie. Bomberki w dalszym ciągu dłuższe, krótsze, kurtka bomberka jako taka przejściowa <laughs> kurtka wiosenna.
To będzie jeden z mocniejszych trendów i tutaj znowu na zimę, na jesień też mieliśmy bardzo dużo wersji i tego jest pełno. Tego jest pełno. Są przeceny coraz większe, myślę, że już za niedługo będzie kolejny etap, pewnie trzeci wyprzedaży. I jeżeli nie macie takiej kurtki, a zawsze się zastanawiałyście, to ona w dalszym ciągu w trendach będzie, a jeżeli macie, no to macie, wiecie, z głowy. Teraz sam denim, słuchajcie, bo denim to też była bardzo mocna tendencja zarówno wiosną, jak i jesienią, zimą zeszłego roku, jak i jesienią, zimą tego roku, właściwie tego 2023, a mówiąc zeszłego miałam na myśli 2022. Denim. Denim w dalszym ciągu jest popularny i tak jak na jesień najpopularniejszą, taką bardzo modową wersją denimu był ciemny denim, taki wiecie, indygo, granatowy i tak dalej, to on zostaje. Jeżeli chodzi o wybiegi, to rzeczywiście tego denimu właśnie w takim ciemniejszym wydaniu z ewentualnie jaśniejszymi nićmi, przeszyty jaśniejszymi nićmi, było sporo i taka wersja denimu pojawiła się w dużej ilości w kolekcjach właśnie jesiennych, zimowych i w dalszym ciągu na wiosnę ta wersja denimu będzie modna, czy to w okryciach wierzchnich, czy to w spodniach i tak dalej, koszulach, no dużo będzie tego denimu, denimowe total looki, więc jeżeli tak jakby to Wam się podoba, no to możecie śmiało kupować sobie na wyprzedażach, bo to nie będzie tak, że to był trend tylko na jesień i zimę. Wiosną właśnie te ciemniejsze wersje, ale oczywiście wszelkie odcienie denimu, ale mówię o tych ciemniejszych, bo to jest taki największy trend, będą dalej popularne. Teraz kolejny element, nad którym ja się tak zastanawiam co sezon, kiedy to się skończy i nie chcę, żeby się skończyło, bo bardzo lubię ten element garderoby. Słuchajcie, marynarki, po prostu marynarki. I tutaj czy następują jakieś większe zmiany? Nie. Tak naprawdę nie. Jedyne co, i to przy marynarkach też się może pojawić, co się pojawia w trendach, to jest taka obłość w górnej części sylwetki. Coś, czego ja nie lubię. To bardzo dodaje objętości sylwetce, poszerza ramiona, sprawia, że wyglądamy jak trochę taka bulwa, ale jest taka tendencja. Natomiast to może się pojawić przy marynarkach i może tutaj sobie tak bardziej gdybam, może takie fasony wejdą i będą super, hiper trendy, ale w dalszym ciągu będziemy mieć wszystkie marynarki, które były wcześniej, czyli wszystko. Dłuższe, krótsze, czy z usztywnioną właśnie jakąś tam linią ramion, lekko taką, wiecie, poduszkową, czy z szerszą, opadającą linią ramion, przeskalowane, bardziej lekko przytaliowane. Tutaj tak jakby pierwsze, co do głowy mi przychodzi, to te typowe marynarki, takie zarowe, które są naśladowane przez inne sieciówki, wiecie, z lekko wyznaczoną linią ramion, tymi zdobionymi guzikami, takimi jakby trochę oficerskimi, lekko przytaliowane, więc to już właściwie jest bardziej żakiet niż marynarka, bo marynarka od żakietu między innymi różni się tym, że przy marynarce mamy prostą linię, a przy żakiecie mamy przytaliowanie. Natomiast no, teraz to jest tak wszystko zmiksowane w nazewnictwie sklepów i tak dalej, że tak naprawdę na wszystko lepiej powiedzieć marynarka i tyle. Także takie luźniejsze fasony. Do trendów Nie wracają raczej jakieś takie obcisłe marynareczki ala lata 2000, tylko właśnie to wszystko, co już było, słuchajcie. Więc jak macie marynarki, to macie z głowy. Kolejna sprawa to są metaliczne wykończenia, czyli coś, czego teraz było pełno na jesień i zimę. I nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, że najbardziej i największym trendem tak naprawdę było srebro. Mnie to dosyć rozbawiło, bo słuchajcie, siedziałam z młodym w domu w Sylwestra i oglądałam Sylwestra na jednej ze stacji takich, wiecie, tam imprezka i tak dalej. I kurczę, co trzecia wokalistka albo jakiś tam tańczący, wiecie, zespolik i tak dalej. Srebro, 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 wszędzie srebro, błysk srebra. No i to srebro w dalszym ciągu zostaje w trendach. Teraz wiecie, że w Zarze na przykład było bardzo dużo srebrnych bomberek, ramonesek i tak dalej, i tak dalej. I srebro jako wykończenie ubrania zostaje w trendach na wiosnę w dalszym ciągu. I na lato zresztą też, tylko że wiadomo, że to będą jakieś lżejsze wersje. Więc możecie kupić spodnie, bo było ich pełno, są na wyprzedażach. Możecie kupić koszulę, możecie kupić kurtki i tak dalej. To srebro w takim lekko rozświetlającym, jaśniejszym wydaniu to będzie najbardziej modowe, że tak powiem, najmodniejsze, najbardziej modowe, najmodniejsza wersja metalicznego wykończenia. Czy właśnie na co dzień, czy w jakichś wieczorowych stylizacjach. W dalszym ciągu srebro będzie w trendach. I jeszcze jedna rzecz, która już się pojawiła również, to transparentne materiały. Dużo było takich siateczkowych właśnie ala lata 2000, jakichś sukienek, long sleeve'ów i tak dalej w sieciówkach i cały czas ta transparentność, być może w troszkę szerszej wersji, być może też w dolnych częściach sylwetki, jeżeli coś takiego znajdziecie, pojawia się w trendach na wiosnę. Dla mnie to jest bardzo taki wdzięczny trend. Jakieś na przykład organzowe koszule, bluzki, czy spódnica z drugą warstwą, taka na przykład, że macie pod spodem krótszą, z wierzchu organzę. To wszystko bardzo ciekawie wygląda i takie trendy były pod kątem właśnie jesieni, pod kątem zimy już się pojawiały, zresztą na wiosnę i na lato w zeszłym roku też, czy jakieś bluzki, mgiełki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie właśnie również w trendach na wiosnę i lato 2024. I ja jak zwykle miałam zrobić 10 trendów, a mówię Wam więcej, ale okej. <laughs> Ja to już jest chyba 11 punkt albo 12, miało być 10, więc <laughs> sorry. Słuchajcie, wycięcia, sukienki z wycięciami, no tak hipermodne przecież przez ostatnie, myślę, 3 sezony co najmniej. Wycięcia w talii, pod biustem, na ramionach, gdzieś na rękawach, pod pachą, na pupie i tak <laughs> dalej. Te wycięcia, które były bardzo popularne przy konkretnie sukienkach w ostatnich sezonach, w dalszym ciągu popularne będą, czy przy właśnie lżejszych letnich sukienkach, czy przy takich bardziej jakichś wieczorowych, czy nawet przy eleganckich, więc to też był bardzo mocny trend, to też było coś, co było wszędzie tak naprawdę w tych poprzednich sezonach, czy właśnie lżejszych, że tak powiem, letnich, wiosennych. I znowu przypominam, te rzeczy możecie kupić teraz na wyprzedażach z zeszłego roku, z wiosny, z lata.
Czy właśnie nawet jakieś sweterki, bluzki i tak dalej, gdzieś z wycięciami tu, na ramionach, na dekolcie i tak dalej. To jest taki trend, który w dalszym ciągu się utrzyma, natomiast na wybiegach był on głównie widoczny w sukienkach, więc myślę, że tutaj można uderzyć pod kątem właśnie wiosenno-letnich sukienek i coś takiego znaleźć na wyprzedażach. Także, słuchajcie, to by było na tyle. Nie chciałam, żeby ten film był bardzo długi, ale chciałam, żeby po prostu był dla Was bardzo pomocny. Mam nadzieję, że się Wam podobał, że fajnie spędziliście ze mną czas, że trochę Was może nakierowałam, przekierowałam z takiego, wiecie, to jest takie trochę zaćmienie, jak są rzeczy na wyprzedaży i o, to jest fajne, to jest fajne, to mi się podobało i teraz jest taniej. Może trochę z takiego zaćmienia, że muszę to mieć, mimo że ta wiosna za jakiś czas tam nadejdzie i tak naprawdę, wiecie, no takie rzeczy może bardziej warto inwestować w takie rzeczy. Także mam nadzieję, że film będzie po prostu przydatny. Jeśli się Wam podobało, kciuk w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!